Dlatego największym wyzwaniem jest ogólne zrozumienie specyfiki i branży danego klienta, danej firmy. Tutaj trzeba naprawdę podchodzić do tego z otwartą głową. Chodzi mi o to, żeby nie zamykać się w jakieś konkretne ramy, dać sobie przestrzeń do tego, że na pewno wielu rzeczy jeszcze o danym kliencie nie wiemy i po prostu słuchać tego klienta, zadawać dużo pytań otwartych, ponieważ dzięki temu nie tylko my dowiadujemy się więcej danej firmy, ale też klientowi otwierają się pewne, pewne możliwości, czy klient sam zadaje sobie dzięki temu pytania, na które musi odpowiedzieć, co prowadzi właśnie do tego, że klient sam dowiaduje się bardzo dużo na temat swojego biznesu. Więc największym wyzwaniem nie jest samo tworzenie automatyzacji, bo kwestie techniczne, czyli tworzenie automatyzacji procesów nie jest skomplikowane, tylko chodzi o pracę koncepcyjną, czyli zrozumienie specyfiki danego klienta.